Jeszcze kilka lat temu nie przypuszczałam, że będę tu, gdzie jestem i będę tym, kim jestem dziś. Moja dusza tęskniła za czymś, ale sceptyczny umysł stawiał solidne granice. Środowisko i ludzie wokół warunkowali moje myśli i uczucia każdego dnia. Dzisiaj uwielbiam mówić swoim własnym głosem. Nazywam się Magdalena Wójtowicz i jestem kobietą na własnych zasadach. Witam serdecznie w programie Jestem, bo jesteś tym, kim myślisz, że jesteś. Zapraszam Państwa na cykl programów, który przede wszystkim rozpoczyna się w tym pięknym, wyjątkowym dniu. Z okazji Dnia Kobiet rozpoczynamy dzisiaj przekaz. Przekaz wiedzy, którą bardzo miło będzie mi się z Państwem podzielić i mam nadzieję, że to wszystko, co dzisiaj powiem, zachęci Was do słuchania kolejnych odcinków i kolejnych programów. A dzisiaj taki bardzo właśnie wyjątkowy, trochę zaczepny temat, czy kobieta jest silniejsza od mężczyzny? Właśnie z taką wiedzą dzisiaj przychodzę. Otóż żyjemy w bardzo ciekawych czasach. Czasach, które ze wszystkich stron usiłują nas pozbawić wiary w siebie, wiary we własną moc, udowodnić nam, że to, co myślą inni, nawet o nas samych, jest ważniejsze niż to, co myślimy o samych sobie. I ta pętla na szyi społeczeństwa zaciska się coraz bardziej. I ponieważ nie jest to prawda, absolutnie nie jest to prawda, bynajmniej ja się z tym nie zgadzam, to właśnie dzisiejsza tematyka i ten program jest poświęcony temu, jak można na życie, na nas samych, na to wszystko, co nas otacza, spojrzeć z zupełnie innej perspektywy. Zatem zaczynamy. Oczywiście takie pierwsze zdanie, nie wierzcie mi na słowo w to wszystko, co tutaj mówię. Sprawdzajcie, analizujcie, bierzcie tylko to, co z wami rezonuje, to, co do was przemawia. Ok? Pierwszą ideą, która przyświecała mi, dlaczego właśnie ten temat, dlaczego temat kobiety i mężczyzny. Nie będę ukrywać, że gdzieś to kiedyś przeczytałam, że właśnie kobiety są w stanie uratować Ziemię.
Że kobieca moc jest tak bardzo potężna, tak bardzo silna, że gdybyśmy tylko dali jej władzę, to życie na ziemi wyglądałoby zupełnie inaczej. Nie byłoby wojen, nie byłoby konfliktów, nie byłoby tego całego zła, które istnieje teraz. Oczywiście całe zjawisko sięga korzeniami o wiele, wiele głębiej i to jest fakt niezaprzeczalny. Tej mocy, która wydaje się być tak bardzo niewidzialna, a od której tak bardzo dużo zależy i to na każdym poziomie. Według wielu przekazów mówi się, że kobieta jest kapłanką, kobieta jest strażniczką domowego ogniska. Jest tą, która dba o rodzinę, która dba o miejsce, w którym się znajduje i o wszystkich swoich bliskich. Taka jest nasza rola, taka jest rola kobiety. Można powiedzieć, że kobieta jest centrum wszechświata. Jest tym, co znajduje się pośrodku, jest tym, co przyciąga. Co jest zadaniem mężczyzny? Po co mężczyzna pojawia się na tym świecie? I to jest ten szczególny rodzaj wiedzy, z którymi będę się chciała tutaj z Wami podzielić. I tej wiedzy może wysłuchać również mężczyzna, bynajmniej nie urośnie mu od tego macica, ale można potraktować tą wiedzę jako pewien swoisty biały kruk i z tą wiedzą można naprawdę podążać przez świat na spokojnie. A zatem z jaką rolą, z jakim zadaniem rodzi się mężczyzna? Otóż zadaniem mężczyzny jest uszczęśliwienie kobiety. Tak wiem, pewnie tą wiedzą wkładam kij w mrowisko, ale już wyjaśniam i już śpieszę z odpowiedzią, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. Są na tym świecie prawa niezależne od nas, prawa natury, na które my zupełnie nie mamy wpływu. To jest tak jak grawitacja. My możemy w nią nie wierzyć, my możemy nawet o niej nie wiedzieć, my możemy tego nie widzieć, ale i tak stąpamy po ziemi, tak? To prawo grawitacji nas przyciąga. Tak też jest z pewnymi prawami natury, z prawami, na które my nie mamy wpływu, a które i tak działają. I tak jest właśnie z tym, kim jest kobieta, a kim jest mężczyzna, jakie są nasze role, z czym my przychodzimy tutaj na ten świat.
Wracając do meritum, to jest oczywiście tak, że jesteśmy na drodze prób z różnymi partnerami i w każdej relacji odnajdujemy cząstkę siebie. Oczywiście może być to wiele relacji, ale może być to jedna, ta właściwa relacja. Albo możemy też być samotni, ale to już zupełnie jest tak jakby temat na inny program. Ale o co przede wszystkim chodzi, to pytanie początkowe. Dlaczego kobieta ma większą moc? I czy to prawda, że kobieta ma większą moc? Otóż przede wszystkim chodzi o to, że rolą kobiety jest hartowanie mężczyzny. Tak, moje drogie, naszą rolą jest hartowanie mężczyzny. Zarówno to pozytywne, jak i negatywne. Pewnie każda z nas w takiej roli przyszła się w tym życiu zmierzyć. Ale przede wszystkim o co chodzi? Już spieszę z odpowiedzią. Otóż my jako ludzie różnimy się w ciele fizycznym. Różnimy się ciałem fizycznym, ponieważ przybieramy formę albo kobiety, albo mężczyzny. I to jest na jakimś poziomie zupełnie niezależne od nas. Ale to, że rodzimy się jako kobieta i jako mężczyzna, predysponuje nas do pewnych zachowań, predysponuje nas do pewnych działań, wzmacnia nasze pewne tendencje do bycia tym, kim jesteśmy właśnie teraz. Więc jaka jest rola mężczyzny? Otóż, moje drogie panie, rolą mężczyzny, jego podstawową tak jakby cechą i jego dążeniem jest bycie docenionym. Mężczyźni chcą być doceniani. Chcą być przede wszystkim doceniani za to, jacy są, jak się zachowują, co dla nas robią, że się nami opiekują. To jest ich zadanie i to z tym zupełnie nie możemy się sprzeczać. Takie jest prawo natury. Moi drodzy panowie, natomiast jaka jest przede wszystkim tendencja kobiet? O czym marzą kobiety? O czym myślą kobiety i czego tak naprawdę chcą? Otóż kobiety chcą być zauważone. Przede wszystkim chcą być zauważone. Mężczyzna chce być doceniony, a kobieta chce być zauważona. I niby wydaje się, że to jest tak naprawdę to samo. To zasadniczą różnicą jest to, że kobieta w swojej energii jest Tą, która przyjmuje, która bierze. Kobieta jest naczyniem, naczyniem, do którego wlewana jest męska energia. Tak właśnie to wygląda. Natomiast męska energia to ta, która daje, która się dzieli, która wypełnia kobietę. I jeżeli w pewien sposób z tym się pogodzimy, że takie prawo właśnie istnieje, to nasze relacje będą zupełnie na innym poziomie. Bo to nie jest tak, że my musimy sobie udowadniać, kto jest silniejszy w tej relacji, kto jest silniejszy. Ja, kobieta, mogłabym powiedzieć, że ja jako kobieta jestem silniejsza. Oczywiście, jestem silna, jestem w swojej mocy, ale to nie uprawnia mnie do tego, żeby powiedzieć, że mężczyzna jest słabszy. Mężczyzna jest silny, mężczyzna jest w swojej mocy i to powinniśmy w życiu wykorzystywać. Przede wszystkim wykorzystywać nasze naturalne zdolności, nasze naturalne umiejętności. To, że kobieta przyjmuje. U kobiety przede wszystkim silniejsza jest czakra serca, czyli ta czakra, która odpowiada za umiejętność bycia czułą, kochającą. To jest ta taka trochę miłość romantyczna. Dlaczego się mówi, że kobiety są bardziej romantyczne? Dlatego, że nasza czakra serca po prostu jest bardziej otwarta, bardziej dająca, bardziej uwrażliwiona właśnie na te potrzeby. Ale moje drogie panie, jeżeli to jest tego małego rodzaju defekt u mężczyzny, czyli brak, to on tego chce, on tego potrzebuje. Mężczyzna potrzebuje być kochanym, mężczyzna potrzebuje, żeby o niego w jakiś sposób zadbać, żeby dać mu tą całą troskę. Natomiast jaki jest brak u kobiety, a co jest siłą u mężczyzny? Otóż, moi drodzy panowie, waszą siłą jest wasza czakra sakralna, czyli czakra, która daje wam siłę, taką siłę stąpania po ziemi, takiego bycia zdecydowanym, takiego bycia, jak to się mówi, prawdziwym facetem, samcem, który po prostu jest silnym, władczym i potrafi dawać z siebie. To jest wasza moc, to jest wasza potęga, moi drodzy panowie. I o tym należy pamiętać. I jeżeli naszym defektem, naszym brakiem jako kobiet jest to, że my jesteśmy trochę w chaosie, wiem to sama po sobie, bo często tak mam. I mężczyzna czasami jest tym, który sprowadza nas na ziemię, który uziemia nasze działania. To zobaczcie, jak to się pięknie wszystko uzupełnia. My bierzemy, otwieramy się na to, że mężczyzna chce nam dać to, czego my nie mamy. A mężczyzna otwiera się na to, czego może sam w sobie nie ma, ale otwiera się właśnie na tą czułość, na tą miłość, na bycie zaopiekowanym. I to jest piękne. I o tym należy przede wszystkim pamiętać. Tu traci na wartości zapytanie, czy kobieta jest silniejsza od mężczyzny, czy mężczyzna jest silniejszy od kobiety, bo to tak naprawdę wcale nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby znaleźć tą równowagę, żeby znaleźć się w relacji. Ale dlaczego tak ważne jest to, żeby znaleźć się w odpowiedniej relacji? I tutaj właśnie dochodzimy do meritum, ponieważ tak naprawdę, żeby być w życiu szczęśliwym, trzeba przejrzeć się w relacji, trzeba się przejrzeć w relacji z drugim człowiekiem, bo żeby dojść do samego siebie, potrzebujemy być w relacji z drugą osobą. I tutaj nie mówię już tylko o relacjach romantycznych, do tych wrócimy jeszcze w następnych programach. Natomiast jak dojść do relacji samemu ze sobą, to jest tak bardzo istotne i to jest tak bardzo ważne. Dlaczego? Ponieważ żebyśmy mogli powiedzieć, że żyjemy w harmonii, że żyjemy w dostatku, że żyjemy w szczęściu, to naszą naturalną potrzebą jest relacja samemu ze sobą. To jest ta najistotniejsza relacja. Dlatego my musimy się często przejrzeć, tak jak w lustrze, w oczach drugiego człowieka. Czasami właśnie wchodzimy po to w te relacje, mężczyzna z kobietą, kobieta z mężczyzną, po to, żeby dostrzec siebie, żeby zobaczyć, kim ja naprawdę jestem. Po co jest mi ta druga osoba? Co ja dostrzegam takiego wtedy w sobie? I to jest ta swoista zasada lustra, o której tak często się mówi. Ja może tutaj zatrzymam się troszeczkę na tym, bo to jest też dosyć istotne, ponieważ my lustro często postrzegamy, jak patrzymy w tą drugą osobę i my widzimy samych siebie. Tak, bardzo często właśnie tak jest, że ta druga osoba pokazuje nam, kim my naprawdę jesteśmy. I teraz już do nas należy, czy my to dobrze oceniamy, czy negatywnie oceniamy, w jaki sposób to oceniamy, ale do tego też będę wracać w następnych właśnie programach. Natomiast może też być tak, że osoba, z którą przebywamy, to nie jest tylko relacja męsko-damska, ale każda inna relacja, czy to zawodowa, czy to rodzinna, czy też rodzica z dzieckiem, to zawsze chodzi o to, że to lustro może być również widziane z drugiej strony, czyli co nam pokazuje ta druga osoba.
Może podam to na przykładzie. Druga osoba nas denerwuje, drażni, w jakiś sposób nas zaczepia, tak, swoim zachowaniem. Na przykład drażni mnie to, że jakaś osoba jest bardzo egoistycznie zapatrzona w siebie, jest pępkiem świata i tak naprawdę ma się wrażenie, że nie myśli o nikim innym, tak? A ja jestem taka dobra i na tym tracę. I co nam pokazuje wtedy ta relacja? Co nam pokazuje to lustro? Otóż często pokazuje nam, że to jest nasz brak. Że jeżeli ta cecha nas tak drażni w drugiej osobie, to jest nasz brak, bo my nie potrafimy czasami egoistycznie patrzeć na życie. My nie potrafimy być tą osobą, która jest zawsze dla siebie najważniejsza i to nas drażni w drugiej osobie. Dlatego mówię, że tak bardzo ważne jest, byśmy przeglądali się w oczach innych ludzi, ale nie po to, żeby coś sobie udowadniać, żeby definiować siebie. Wcale nie o to chodzi. Relacje z drugą osobą pokazują nam tylko, że możemy być sobą. Przede wszystkim właśnie chodzi o to, żeby w tej relacji zachować samego i samą siebie. I żeby doświadczyć właśnie tego zjawiska, tego pięknego zjawiska harmonii, harmonii w relacji, trzeba pobyć troszkę i wejść w głąb siebie. Paradoksalnie właśnie każdy człowiek składa się zarówno z energii żeńskiej, jak i męskiej. I właśnie chodzi o to, żeby to w sobie dostrzec, żeby wejść w głąb siebie, żeby zobaczyć, kim naprawdę jesteśmy i że każdy z nas ma moc. Czy jesteś kobietą, czy jesteś mężczyzną, po prostu jesteś. Jesteś wyjątkowy, bo jesteś taki właśnie, jaki jesteś. I jeszcze raz z tego miejsca serdeczne życzenia dla wszystkich pań, ale również dla panów, ponieważ jesteśmy jednością, jesteśmy jednym i to jest najważniejsze. Ale chciałabym też serdecznie zaprosić na razie panie, do Was się zwracam, moje drogie, do zaufania sobie, do podejścia, że jeżeli czujesz, że coś w Twoim życiu być może nie jest takie, jakie chciałabyś, żeby było, a wiesz, że możesz lepiej, bo możesz, to już teraz zapraszam na spotkania, na cykl warsztatów rozwojowych, terapeutycznych dla kobiet pod nazwą W drodze do siebie. Szczegóły już niedługo na moim fanpage'u. A ja jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie, żegnam się z wszystkimi i do zobaczenia w kolejnym programie Jestem.